Dzisiaj na spróbowanie wypiłam sok z ziemniaka. Good girl. Dzisiaj dzień dobry, dzieje się w naszej kuchni. Dzieci chciały puchaty amerykańskie naleśniki, więc mama tutaj smaży. Jest na właśnie <laughs> na zmianie smażenia naleśników. Dodatkowo oczywiście jajeczniczka u nas standardowo, a mama... Co tam? Dla mamy sok z kapusty. Naprawdę działa cuda. Dodatkowo y, taki <clears throat> jakby zblendowany pokarm z papai, która jest też świetna i naprawdę od wczoraj mnie nie boli tak brzuch. Jest poprawa, kochani. Wczoraj nie bolał mnie brzuch. Um, jedynie takie miałam uczucie, jakby ktoś od czasu do czasu kopnął mnie w brzuch i tak bolało. Ale tak ogólnie nie. Ale trzymam bardzo duży rygor. Nie piję kawy, tylko herbatę zieloną. Rano zaczynam od żucia gumy mastyksowej. Potem sok z kapusty. No i e, miąższ z papai wymieszany z miodem. I też czasami dodaję do tego e, mleczko kokosowe. I naprawdę jest duża, duża poprawa. Być może to te naturalne sposoby, być może po prostu antybiotyki w końcu zaczęły działać i w końcu czuję się lepiej. No ale nie, nie zaszkodzi trochę dla zdrowia soku z kapusty czy papai. No to na zdrowie. Sok z świeżej kapusty na pusty żołądek. Naprawdę jest smaczny, słodki, orzeźwiający i podobno leczy wrzody. Zasusza je, więc czemu nie? Mm. A tutaj robię sok ze świeżego ziemniaka. Jak widzicie. Sok ze świeżego jednego ziemniaka nie wygląda zbyt apetycznie, tak jak właściwie jakby sobie tak wyobrazić kremowe cappuccino, to tak wygląda.